Marek Pęk, Prawo i Sprawiedliwość, wicemarszałek Senatu jest państwa i moim gościem. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, no za chwilę porozmawiamy o tym, czy faktycznie jak wygląda kalendarz Senatu i czy jest na tyle przeładowany, że nie można szybko zająć się ratyfikacją, ale zanim o tym, chciałem pana poprosić o komentarz do tej, moim zdaniem, niebywałej poprawki zgłoszonej przez polityków Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej w Sejmie, która zakazywałaby polskim firmom, jeżeli mają więcej niż 10% udziałów Skarbu Państwa, korzystać z grantów z Krajowego Planu Odbudowy, no bo tego rodzaju zakazów nie mają firmy, z którymi konkurują polskie firmy, no, a na polskim rynku wiemy, że no konkurują, na przykład polskie koleje państwowe konkurują z Deutsche Bahn czy ze spółkami zależnymi, Lufthansa konkuruje z polskimi liniami lotniczymi LOT, no i na te wielkie firmy z kapitałem niemieckim niemieccy politycy tego rodzaju kagańców nie zakładają, a polscy w Sejmie chcieli. No i słyszymy ze słów marszałka Grodzkiego, że również w Senacie poprawki będą zgłaszane. Jak pan to skomentuje?
No cóż, no to jest działanie według takiej zasady, po co nam mocny polski kapitał, skoro mamy mocny kapitał niemiecki. No niestety, część polityków opozycji, w tym ogromna część polityków Platformy Obywatelskiej, no nie dba o interesy polskie i nie reprezentuje w parlamencie interesów polskich. Mówię to z oburzeniem i z wielką przykrością. W ogóle wszystko to, co się obecnie wyprawia wokół ustawy ratyfikacyjnej, pokazuje, że dla tak zwanej opozycji totalnej im lepiej dla Polski, im gorzej dla polskiego rządu, im gorzej dla Prawa i Sprawiedliwości, tym lepiej dla nich. Tylko że w tej optyce takiej zaciętej, wrednej walki politycznej, w której no głównym celem opozycji jest obalenie rządu za wszelką cenę i w taki niedemokratyczny sposób, bo nie poprzez wybory, no znika gdzieś optyka, w której najważniejsza jest polska racja stanu. A w tym momencie rzeczywiście znajdujemy się w takim momencie, że decydujemy o sprawach, o pieniądzach, o funduszach, o instrumentach, które zadecydują o tym, jak będzie się rozwijała Polska jako część Unii Europejskiej przez najbliższe lata. Więc no, ta działalność opozycji jest skandaliczna, jest szkodliwa, sprzeczna z polską racją stanu. No i ja myślę, że Polacy to widzą i Polacy wyciągną z tego